Zaczynamy znowu dzień, tak? Kotki dzisiaj takie głodne, chyba idą mrozy, bo takie głodne dzisiaj były, a szczególnie Rioszek, juniorek. <laughs> Junior to jest przypisane synowi, prawda, więc, a nie bratu. No ale w kocim pokoju różne cuda mogą się zdarzyć. Cudowna trójeczka, kochana. Mam nadzieję, że jest im tutaj dobrze, że bardzo nie tęsknią za człowiekiem. Niech sobie wcinają. Ja tylko tego paprocha zabiorę. O, tutaj nam bruździ. A ja idę zobaczyć, co tam słychać w kuwetach. Muszę pozabierać brudne talerzyki do mycia. I właściwie to ja już pójdę je namoczyć, bo zanim one się namoczą, trochę minie. Dobrze. Nie bój się, pączuszku. Może wam tu pieski troszkę wpuścić, co? Ale by się działo. O, widzę. Widzę kogoś, patrzcie. Patrzcie, jaki ktoś jest piecuch. I ten ktoś ma mieszkać na dworze, w rowie. Tak, bo w rowie zimnym siedział kotek ze swoją córeczką Arią w błotku. A tak lubisz ciepełko? No proszę, jakie fajne miejscówkę. Miejscówkę odkryłaś, super. A co byś powiedziała, jakbym ja tak do ciebie się zbliżyła? Będziesz śpiewać? O, niestety. A ja do ciebie chciałam z chlebem. Wiesz, kochanie? No.
<laughs> Już ci daję jedzonko. Podano do stołu. Może być? Hmm? Proszę. Będziesz jadła tutaj, czy tak nie bardzo ci tu pasuje? Zobaczymy. Może akurat będziesz jadła, chociaż ciasno ci tam, nie? Niunia. Chyba nie dasz rady. Tak mam ochotę cię tu w dupkę, wiesz, pogłaskać. No, ale chyba... O właśnie, ale chyba wystrzelisz jak z procy. No dobrze, to co? Ważymy, ważymy małego. Gdzie ten mały? A oczywiście, że przy mojej nodze. Oczywiście, że przy mojej nodze. Chodź, słoneczko. Chodź, kochanie, ważymy ciebie, nastawimy, tak. Czy ty już masz kilo, czy jeszcze nie? Bo to wstyd dla ciotki, taki kot chudy. <gasps> Nie ma kilo? Chodź no tu, ale mógłbyś sekundę poczekać. dziewięćset pięćdziesiąt, ale ile on ważył? dziewięćset dziesięć? Dobrze pamiętam? A wy co, bączki? Idziecie się ważyć? Zobaczymy, czy Hektorek waży już ponad kilo. Chodź, kochanie. Chodź, Hektoreczku, bo mam tylko jedną lękę. No chodź do mnie. Oj, ale brzuszysko masz. Hop. No, tu już jest, uwaga, kilo sto. Także tylko ten mały taki, taki słabo rosnący. Bo tutaj to już widać masę. I tu też widać masę, tak. A to taka chudzina wciąż, ale wcina jak widać. No i co, koleżanko, bo mi się wydaje, że to nie jest dobre miejsce dla ciebie do jedzenia, bo jak ty masz jeść, prawda? Poza tym to się zaraz zepsuje na tym grzejniku. To ja ci to dam, wiesz co, tutaj, o. O, widzisz? Tam będziesz miała. O. Tam masz i tam sobie możesz iść jeść. Mogę cię w dupkę kujnąć? Proszę. Taką mam ochotę cię tu kujnąć w dupkę. O ty cholero mała ty. <laughs> Jaka ty jesteś niedobra. Jaki niedobry kot. Jak jak takiego kota wyadoptuję komuś? No, zastanów się nad sobą. Tak, pomyśl trochę o swojej przyszłości, a nie tylko chwila obecna cię interesuje, wiesz? Ty, ty jesteś w nurt, nurcie tu i teraz, taki mądry kotek. Tyle do ciebie się nagadałam, ty. Uczniu zły, zły uczniu. Dzieciaki, widzicie, nie uczcie się od niej, bo ona jest naprawdę niereformowalna.
Tak, jest, tak zgłodniały dzisiaj kotki przez noc, że nie mogą się najeść. No dobra, pewnie zaraz dadzą popis ciotkom zabawy, a ja już niestety nie mam czasu. Więc jakby będą fajne scenki, to proszę dawać znać Bogusi. Bogusia zgra jakieś fajne zabawy. I będziemy potem oglądać. Pa, pa. Jest dobrze, bo koleżanka wcina. Koleżanka złośliwianka. Nie idę do ciebie, nie. Spokojnie, jedz. No, dzieciaki muszą sobie radzić, no cóż. Jeszcze takie ujęcie na sam koniec. Wiecie, kto jest pod moją ręką. Ja tutaj robię filmik, a tu wiecie, kto jest pod moją ręką. Koleżanka Rzep, stalkerka. Zawsze przy mnie. <laughs> Piękna, cio? Piękna.